W momencie nagrywania kolejnego odcinka, no ale cóż, trzeba sobie jakoś radzić. W momencie, w którym wrzucałem ostatni odcinek, znaczy w tym samym dniu, trafiła do nas informacja o tym, że kamerzysta trafi na miesiąc do aresztu, a trzem innym osobom, nie wiem, czy on jest included w ten cały wyrok, grozi do 8 lat pozbawienia wolności. Na pewno już każdy z was słyszał o tej akcji, jeżeli nie, to pokrótce wyjaśnię. W jednym z chyba ostatnich materiałów kamerzysty została wykorzystywana osoba chora psychicznie, no i została ona przez nich no jakby wyeksploatowana w celu kontentu, w jakby najbardziej chujowy i chamski sposób, jaki się to dało zrobić. No i jakby w końcu, po raz pierwszy, internet i ludzie zebrali się, powiedzieli: nie, dość, nie chcemy już więcej takiego kontentu i no trzeba po prostu coś z tym zrobić. No i jakby konsekwencje zostały wyciągnięte. I ja jakby o całej tej sytuacji, w sensie o kontencie nie chcę za bardzo wspominać. Ja bardziej chciałbym się skupić na aspekcie tego, że to nie jest pierwszy raz, kiedy coś takiego się dzieje, albo tak jakby to powiedzieć na granicy działo się już wcześniej. I tego, jak w pewnym sensie to my jesteśmy winni tej całej sytuacji, ponieważ bądź co bądź, to my oglądamy ten content, znaczy mówiąc my, mówię tu o osobach młodszych, czyli tutaj bardziej rodzice przyzwalający na oglądanie tego typu contentu przez swoje dzieci, to my, ogólnie mówiąc, napędzamy całą tą karuzelę spierdolenia. Trzeba zauważyć, że jakby z roku na rok w social mediach coraz bardziej możemy zauważyć na właśnie parcie na tego typu akcje, na tego typu kontrowersje, ponieważ wszystkie osoby, wszyscy content kreatorzy, którzy skupiają się na tego typu materiałach czy na tego typu twórczości, zauważyli, że jest to po prostu opłacalne, że warto żerować właśnie na takiej sensacji, na takiej taniej sensacji, Pamiętamy, kiedy śmialiśmy się, kiedy po internecie krążyły te takie zdjęcia z gazet typu Gazeta Wyborcza bodajże. Czy to była Wyborcza? Czy to był jakiś Super Express? Gazety typu Super Express. Nie mogę spać, bo trzymam kredens i tego typu. My się z tego śmialiśmy, a w tym właśnie momencie tego typu chwyty są wykorzystywane na co dzień w internecie, na YouTubie. Clickbait i tak dalej działa dosłownie na tych samych mechanizmach, tylko tyle, że w trochę innej i unowocześnionej formie. Także tak naprawdę nic się nie zmieniło w tych mediach i nadal polegamy na tych samych konceptach. Patrząc na nasze podwórko, czy nawet zagraniczne, parę lat temu znana sytuacja z Loganem Paulem, pokazuje to, jak wszyscy content creatorzy, którzy skupiają się na tego typu twórczości, od lat jakby popychają tą ścianę trochę do przodu. Jak dużo mogę zrobić, jak daleko mogę zajść, goniąc za wyświetleniami, goniąc za odtworzeniami i jakby takim szybkim, szybkim przypływem fejmu i cloutu. I co mogę zrobić, żeby właśnie popchnąć tą swoją twórczość do przodu. Oczywiście twórczość w dużym cudzysłowiu, bo z twórczością to ma no mało wspólnego. Tak jakby cały ten content mogę go nazwać twórczością taką rzemieślniczą, ponieważ muszą nagrać ten content, muszą go nakręcić, potrzebne są materiały, potrzebni są ludzie i tak dalej, ale jeżeli chodzi o samą zawartość, no to no nie znajdziemy tam zbyt wiele. I jakby można cały czas jakby zauważyć tą próbę jakby oszukania, naciągnięcia systemu. Można zauważyć, jak ci ludzie, że są to głównie ludzie w pewien sposób wypaczeni, ponieważ content jest stawiany dosłownie ponad wszystko. Sama myśl o tym, że kamerzysta i jego zespół wpadli na taki pomysł, wzięli tą osobę, nakręcili tego typu materiał i później jakby przez ten cały proces edycji i tak dalej, i tak dalej, zakładam, że jedyne, co było w ich głowach, to to, że tak, to się będzie zajebiście klikało. Nie było tam chyba pewnie nawet myśli o tym, że może jest to w jakiś sposób niemoralne, może nie powinniśmy tego robić. Jedyne pewnie, co przeszło przez ich głowę, to to, że mogą mieć przez to jakieś problemy, ale zakładam, że no w żaden sposób nie zakładali, że skończy się to tak, jak się skończyło.
Co jest kurwa, co jest w pewnym sensie komiczne i nie do pomyślenia. Dlatego trzeba zauważyć, że to w pewnym sensie my przyzwalamy na to, żeby takie rzeczy się działy, ponieważ po prostu oni jakby zauważają benefity w tym, że oni na tym korzystają. Klasycznym powiedzeniem, nieważne jak mówią, ważne, żeby mówili. Ktoś może mi teraz powiedzieć, ej, ale poczekaj, na pewno wiele z content kreatorów, których ty sam oglądałeś, również działają na jakiś sposób, na kontrowersjach i tak dalej. I tutaj jest jakby jedna mała rzecz, która różni się pomiędzy tymi dwoma osobami. Ponieważ jeden z nich nie kieruje swojej twórczości do osób młodszych, gdzie druga osoba, druga strona, można dokładnie zobaczyć, że oni wiedzą, co robią, wiedzą, do kogo trafiają te materiały i jaki jest ich target audience. Tutaj głównie chodzi o target audience, bo jeżeli ty jako twórca robisz content kontrowersyjny, robisz content, który w jakiś sposób nagina jakieś tabu i tak dalej, i tak dalej, co jakby na YouTubie jest od jakiegoś czasu coraz trudniejsze, guidelinesy wchodzą, ucinają ludziom skrzydła przy samej dupie, no ale z tym nic nie zrobimy. Jakby patrząc na to, co się wydarzyło, może i nawet dobrze w pewnym sensie, no ale cała reszta jakby też na tym traci, no niestety trzeba się z tym pogodzić. I jakby ta pierwsza strona tworzy taki content, ale dokładnie wie, że nie celuje go w dzieci, nie celuje go w osoby młodsze, tylko jakby tematy, które są poruszane i tak dalej, i tak dalej, no nie przyciągną osoby poniżej tam 12 czy 13 roku życia, gdzie kamerzysta i twórcy jemu podobni dokładnie wiedzą, co robią. Jakby oglądając ten film, widzimy, że jest to taki chwyt na te takie wewnętrzne procesy, które zachodzą w tych osobach młodszych, że jest to dla nich fajne w jakiś sposób, bo jest to rzecz, której jakby sami nigdy by nie zrobili. Wiecie, na zasadzie jakiegokolwiek stuntu czy coś takiego. Pamiętamy jakby akcje, nie wiem, choćby zagraniczne z Jake'em Paulem podpalającym swój basen i narażającym swoich sąsiadów na jakieś straty i tak dalej. Jakby dorosły człowiek siadając i oglądając tego typu materiał pomyśli sobie, że jest to po prostu debilne, jest to w pewien sposób nieodpowiedzialne, gdzie no młodszą osobę to raczej będzie rajcowało. Także jakby oni dokładnie wiedzą, do kogo trafiają i jakby dla mnie to jest, w tym wszystkim jest największym skurwysyństwem, tak? Bo jednak wiemy, kogo wykorzystujemy. Jeszcze przy okazji wykorzystując osobę niepełnosprawną umysłowo, co już jest w ogóle jakby ciosem poniżej pasa.
Jakby i tutaj nie ma żadnego sposobu na usprawiedliwienie takiej osoby, co w ogóle <laughs> można zobaczyć, jak bardzo zmanipulowane są osoby, które oglądają tego typu rzeczy, bo w tym momencie są ludzie, no ci młodsi, ten młodszy target, którzy bronią kamerzystę. Jakby, gdzie tu już jest jakby totalne kuriozum tego, że oni tak daleko zaszli z popychaniem tego typu wartości, że po prostu dzieci nie widzą już w tym nic złego. I jakby w tym momencie to jest, tutaj bardziej trafiam raczej do osób starszych, żeby po prostu usiąść z tym dzieciakiem i powiedzieć, że wykorzystywanie swojego kolegę, który może być w jakiś sposób tam cofnięty w rozwoju, no nie jest najlepszą rzeczą i kazanie komuś jeść gówno tylko dlatego, że mamy nad nim jakąś kontrolę, to nie jest coś, co powinniśmy robić i nie jest coś, z czego powinniśmy być dumni. No i niestety tak to wygląda, jakby dlatego w pewnym sensie kamerzysta otworzył nam wszystkim oczy, ponieważ zobaczyliśmy, jak daleko, jak dużą, jakby na zasadzie my daliśmy palec, oni upierdolili nam rękę po same ramię. Cały czas są sprawdzane te boundaries, do którego można popchnąć ten swój clickbait, ten swój content, żeby zebrać jak najwięcej rozgłosu, przy tym jakby tracąc najmniej. Cała ta sytuacja pokazała nam state, w którym są social media w tym momencie i jakie rzeczy liczą się w tym momencie najbardziej. Nie liczy się to, nie liczy się treść contentu, nie liczy się, co chcemy przekazać, komu chcemy to przekazać, tylko jest to jakby takie podążanie, takie ślepe podążanie za właśnie wyświetleniami, za rozgłosem i tak dalej, i tak dalej. Bo jakby, jak na początku powiedziałem, że miesiąc jest za krótko, bo ja jakby w tym momencie mogę dać sobie rękę upierdolić, mogę sobie nawet rękę upierdolić za to, że kamerzysta w tym momencie, siedząc za kratkami, myśli o tym, jak duży boost ta cała sytuacja mu da, bo jakby ten cały wyrok nie powinien się skończyć tylko i wyłącznie na miesiącu w areszcie, ale również zabronienie mu tworzenia kontentu do internetu jakkolwiek, jak to na przykład była sytuacja z Trumpem, gdy zabronili mu tweetowania, to w tym momencie właśnie z kamerzystą powinno stać się dosłownie to samo, że Po prostu nie powinien on móc dalej tworzyć kontentu, jaki tworzył na YouTubie, czy możliwości założenia kanału, nowego kanału i tak dalej, i tak dalej, bo on już w tym momencie widzi, zakładam, że on widzi wielki benefit w tym, co się stało, co dla nas jest może w pewnym sensie nie do pomyślenia. On wie o tym, ile osób o nim mówiło i on jakby już teraz jest świadomy tego, że następny film, który on wypuści po wyjściu, on już w tym momencie wie, że jego pierwszy filmik to będzie pierdolony banger, że on jak wyjdzie i zrobi film Wyszedłem z więzienia, Gone Wrong, upuściłem mydło w więzieniu, Gone Wrong i tak dalej. On wie o tym, że ten pierwszy film to będzie hiter. To na pewno będzie hiter, ponad milion wyświetleń, bo dla takiej osoby jak on i takich osób jak on jest wiele w internecie. To można zauważyć na co dzień, tak samo na naszym podwórku, gdzie jeszcze nie jest to tak jakby widoczne, ale bardziej na podwórku zagranicznym, że tych takich, no w pewnym sensie mogę powiedzieć, psychopatów kontentowych, którzy żerują właśnie na tym wszystkim, to już chyba też powtarzam się już 20. raz, ale głównie o to mi chodzi, że ci ludzie, ich nie interesuje to, w jaki sposób, ważne, żeby to, co oni robią, się sprzedało i tak właśnie się dzieje, niestety. Niestety można sprawdzić, jakby wiele, wiele pewnie z waszych ulubionych twórców ma tam jakieś wyświetlenia, ale gdy wchodzimy na główną, no to głównie taki content się pojawia najwyżej, ma najwięcej wyświetleń i z tym jakby ciężko jest polemizować, bo praktycznie się nie da, bo mamy te jakby żywe, żywe przykłady i żywe dowody na to.